Cześć, ja jestem Damian i dzisiaj witam właśnie Ciebie w kolejnym odcinku na moim kanale. Mam nadzieję, że pod tym filmem zostawisz łapeczkę w górę i subskrypcję tam na dole. A jeśli chcesz więcej odcinków z po prostu typu jazdy traktorem, to oczywiście zostaw łapeczkę w górę, bo jeśli dobijemy 15 łapeczek w górę, to jutro pojawi się kolejny odcinek, a więc wiesz, co trzeba zrobić. A więc bez przedłużania zapraszam do oglądania.
Yeah.